W tym wideo chcę trochę pomówić o formatowaniu, czyli przede wszystkim o kolorystyce wykresów i możliwości filtrowania wykresów. Jak mamy zaznaczony wykres, to na karcie projekt wykresów przede wszystkim możemy zmienić kolorystykę naszych wykresów, takie standardowe kolory, jakie mamy dostępne. I te kolory przede wszystkim zależą od motywu, czyli na karcie układ strony mamy kolory i mamy tutaj różne zestawy, motywy kolorystyczne, czyli na przykład mogę coś takiego jak aspekt wziąć, całkiem inna kolorystyka niż wcześniejsze. I wtedy w projektowaniu wykresu też mam inne odcienie kolorystyczne podpasowane pod ten model. I załóżmy, że tu mi odpowiada na ten film ten układ kolorystyczny, tak, te kolory sobie wybrałem. I dalej w modyfikowaniu możemy użyć szybkiego układu, które takie założenie, polecenie było dostępne w starszych wersjach Excela, ale możemy sobie wybrać, może któryś właśnie z tych styli nam pasuje albo najbardziej przypomina to, co chcemy uzyskać i wtedy mniej elementów musielibyśmy zmodyfikować i troszeczkę powiedzmy z nowszych Exceli mamy style wykresu, gdzie one są nawet jeszcze bardziej zaawansowane, więcej elementów modyfikują, możemy sobie właśnie przejrzeć, czy któryś nam bardziej pasuje i na podstawie tego tutaj działać, jeśli chodzi o reprezentację naszych wykresów. No ten w miarę tak, żeby się pokazać, czy się czymś odróżnia, mogę wybrać. I załóżmy, jest w miarę ok, tak możemy sobie takie rzeczy modyfikować i możemy też to formatowanie modyfikować właśnie za pomocą pędzelka tuż obok wykresu. Tak, możemy sobie znowu spojrzeć na te style, które sobie wcześniej przeglądaliśmy. No widać, jest całkiem sporo styli, tak? Może któryś, o ten ciemniejszy sobie wezmę, tak żeby podkreślić, że tu też możemy sobie zmienić. No i tu też mamy te układy kolorystyczne, tak żeby one były tuż przy wykresie. I sobie mogę wyłączyć kolory i tu mogę teraz troszeczkę pomówić o możliwości filtrowania wykresu, czyli mamy lejek, mogę sobie filtrować wykresy. Na przykład załóżmy, że nie interesują mnie zabawki, więc odznaczam zabawki i nie interesuje mnie sprzedaż w sklepie Saturn. Odznaczam sobie i klikam przycisk zastosuj. Tak, teraz mam inny wykres. On ogólnie pamięta wszystkie dane, ale jest przefiltrowany, pokazuje tylko część danych. No i jeśli byśmy chcieli wrócić do wcześniejszych, to musimy sobie zaznaczyć, wyłączyć tak odpowiednio wszystkie filtry i kliknąć zastosuj ponownie, żeby wrócić do wcześniejszych danych. Tu jest jeszcze zakładka nazwy, ale ja dla niej praktycznego zastosowania nie zauważyłem, bo ona ma albo możliwość wyświetlenia danych tak, jak one wyglądają, tak z danych źródłowych, albo bez braku podpisów, czyli jeśli tutaj sobie zaznaczę brak i brak, to po prostu zamiast tutaj właśnie ładnych opisów w legendzie i pod kategoriami, kliknę sobie zastosuj, to będę miał numerki 1, 2, 3, 4 i serię 1, 2, 3, 4. No, w większości sytuacji ja wolę mieć zdecydowanie podpisy, więc wracam do tych podpisów, to mi lepiej prezentuje to, co jest interesującego w moich danych, więc zostaję przy tym, wyłączam filtry i mam takie możliwości, jeśli chodzi właśnie o modyfikację kolorystyczną wykresu oraz modyfikację samego stylu wykresu i filtrowania danych.